Drogi Aleksie, <clears throat> kiedy tego słuchasz, mi na pewno przytrafiło się już coś złego. <clears throat> Jak wiesz, od wielu lat pracuję nad ważnymi badaniami. <clears throat> Praca szła mi coraz lepiej, dopóki nie przytrafiło się coś złego. <clears throat> W tych nagraniach zawarta jest cała prawda. <clears throat> Szkoda, że nie zdążyłem przekazać ci tego osobiście. Nie chodzi tu o moje czy twoje zdrowie. W grę wchodzą tysiące, a nawet setki tysięcy ludzkich istnień. <coughs> Jeśli nie odnajdziesz Betsy, wszyscy skazani są na tragiczną śmierć. <coughs> Betsy jest kluczem. <coughs> Od czego to wszystko się zaczęło? To był normalny dzień. Poszedłem do szkoły jak zazwyczaj. Pracowałem w swoim gabinecie nad kolejnymi badaniami, kiedy pod gmach szkoły podjechał wojskowy pojazd. Jeden z wysoko postawionych oficerów odwiedził mnie i nakazał iść z nimi. <coughs> Drogi Aleksie, nie miałem innego wyjścia. Grozili mi bronią. <coughs> Gdybym wiedział, co oni tam kombinują. Gdybym tylko wiedział. <coughs> Jechaliśmy wiele godzin. Nie wiem dokładnie dokąd. Zasłonili mi oczy. Był to jakiś tajny kompleks wojskowy, osłonięty wysokimi murami i drutem kolczastym. Na miejscu wysoko postawiony oficer wytłumaczył mi, o co chodzi i co tak naprawdę się stało.
Rzeczywiście potrzebowali mojej pomocy. Wojsko pracowało nad projektem tajnej broni chemicznej. <coughs> Był to wirus, który miał unieszkodliwić wroga. <coughs> Coś jednak poszło nie tak. <coughs> Miałem zająć się wynalezieniem antidotum. <coughs> Warunki, w jakich przyszło mi pracować, były iście polowe. <coughs> Na szczęście, po jakimś czasie wojsko zapewniło mi odpowiednie <coughs> materiały i środki chemiczne. Zapewnili także zwierzęta, na których mogłem eksperymentować. <coughs> Krowy wydawały się idealnym materiałem do badań. Jednak jedna po drugiej padały <coughs> pod wpływem wirusa, zachowując się dziwnie. Tylko jedna z nich przejawiała <coughs> jakikolwiek mechanizm obronny <coughs> w jej organizmie. Nazwałem ją Betsy. <coughs> Po szeregu badań, które opisane są na dalszych taśmach, <coughs> odkryłem prawdę o wirusie i co z nim zrobić. <coughs>